Janusz Kowalski, jestem w Kędzierzynie-Koźlu. Rzadko składam bardzo twarde deklaracje, ale dzisiaj taką deklarację składam tu właśnie w Kędzierzynie-Koźlu. Deklarację dotyczącą pełnowymiarowego boiska ze sztuczną nawierzchnią i oświetleniem. Dokładnie 4 lata temu po wyborach złożyłem deklarację w Namysłowie, że zostanie wybudowana hala dla zapaśników Orła Namysłów i ta hala stoi. I w odpowiedzi na społeczny apel środowisk piłkarskich, a przede wszystkim rodziców z Kędzierzyna-Koźla, pan Szymon Jaremko, który jest koordynatorem grup U6, U13 w klubie piłkarskim Chemik Kędzierzyn-Koźle, zgromadził wokół siebie rodziców z całego miasta po to, aby walczyć, aby w drugim co do wielkości mieście w województwie opolskim, w Kędzierzynie-Koźlu, w końcu zostało zbudowane boisko. Boisko pełnowymiarowe ze sztuczną nawierzchnią i oświetleniem. Panie Szymonie, dlaczego to boisko jest tak ważne i dlaczego rodzice z Kędzierzyna-Koźla o to boisko walczą?
Tak jest, ono dla nas ważne w szczególności w okresach jesienno-zimowych. Wówczas wtedy nie mamy możliwości trenowania, bardzo nam zależy na rozwoju naszej młodzieży. Młodzieży, która to naprawdę bardzo potrzebuje. Ona dzisiaj musi mieć warunki do tego, żeby w odpowiedni sposób się rozwijać, żeby po prostu ona nam z Kędzierzyna-Koźla po szkole średniej nie uciekała. Musimy dać im argumenty właśnie w postaci takiej infrastruktury, żeby przede wszystkim rozwijała nasz klub później w drużynach seniorskich, ale żeby też rozwijali się tutaj na miejscu, a nie gdzieś w innych ośrodkach, choćby nawet śląskim czy dolnośląskim. Dlatego to jest tak bardzo ważne.
Sport łączy ponad podziałami, sport jest najlepszym pomysłem dla dzieci i młodzieży, aby nie zaglądali w kierunku jakichś używek czy rzeczy, których nigdy nie powinni robić. Szanowna Pani Prezydent Kędzierzyna-Koźla może liczyć na wsparcie w tej sprawie ponadpolityczne z mojej strony i ufam, że natychmiast przystąpimy po wyborach do tego, aby w Kędzierzynie-Koźlu w sposób dokładnie taki, jak chcą rodzice, jak chcą wszystkie środowiska piłkarskie, w końcu powstało zgodne z oczekiwaniami społecznymi boisko. Sport po prostu wszystkich łączy. Taką składam deklarację i bardzo serdecznie dziękuję. To jest, szanowni państwo, mój odzew na apel społeczny. Społeczny, bo sport łączy ponad podziałami.